Mamusiu, tatusiu, dobry dzień to jedna z takich pieśni moich ulubionych, w którym śpiewa się o czymś, co dla wszystkich oczywiste, ale mówi się o tym w sposób nieoczywisty. Przynajmniej ja to tak interpretuję. Co ciekawe, e, słowo ciąża w pieśniach ludowych praktycznie nie występuje, bo albo dziewczyna zgrubła, albo pobladła, albo na brzuszku przygrubła, albo sześć półek fartuska już ją nie łobstanie. No generalnie nie mówi się o tym, co się stało, ale wszyscy wiedzą, co się stało. Tak samo jest ze śpiewkami o wionkach, ale o wionkach będzie kiedy indziej. A tutaj to, co najbardziej mnie porusza w tej pieśni, którą możecie znaleźć między innymi w tym zbiorze Józefa Lachnera, Podkrakowskie piosenki ludowe. Bardzo znany zbiór, wykorzystywany przez wiele grup śpiewaczych, zespołów obrzędowych, kół gospodyń wiejskich. Często się zdarza, że ktoś śpiewa mi w czasie wywiadów terenowych jakąś pieśń, którą później tutaj odnajduję. Tak jest zresztą z wieloma pieśniami, ale to też jest temat na, na inną opowieść. Natomiast to, co bardzo mi się podoba w tej czterozwrotkowej raptem pieśni, ten, ten sposób niedomówienia. Um, od lustra do lustra chodziła, nie ta kocurecka jak była.